Czuwaj, druhny i druhowie. Jest niedzielny poranek i każdy normalny człowiek przewraca się teraz pod kołdrą na drugi bok, a ja postanowiłem nagrać dla Was krótki film informacyjny. Jeżeli dokładnie śledzicie mój kanał z piosenkami harcerskimi, zauważyliście pewnie, że zbliżamy się do 20 tysięcy subskrypcji i nie kryję tego, że ta liczba jest dla mnie czymś niepojętym. Gdy zakładałem ten kanał w 2012 roku, sądziłem, że wrzucę tam kilka piosenek, z czasem entuzjazm do nagrywania opadnie, a kanał stanie się jakby takim miejscem, do którego co jakiś czas jacyś harcerze będą wracać i odsłuchiwać piosenki, które tutaj wrzuciłem. Tymczasem po tych 8 latach zebraliśmy 20 tysięcy osób, harcerzy czy też byłych harcerzy, którzy zaglądają tutaj regularnie i bardzo mnie to cieszy. Nawet nie wiem, czy jesteście w stanie pojąć, jak bardzo czekam na przebicie tej magicznej liczby 20 tysięcy subskrypcji i co jakiś czas włączam aplikację, odświeżam i sprawdzam, czy już ten moment nastąpił. Z takich ciekawostek odnośnie kanału opowiem Wam o piosence, która nosi tytuł Ja mam tylko jeden świat. W ostatnich 28 dniach została ona wyświetlona 35 tysięcy razy. Nie wiem, co się stało, ale jest ona teraz najbardziej popularną piosenką na moim kanale. Mam pewne przypuszczenia, że ta piosenka jest zadawana przez nauczycieli muzyki uczniom szkół podstawowych, zakładam, bo zakładam, że to w tym wieku właśnie taką piosenkę śpiewa się na lekcji muzyki. I dlatego właśnie tyle osób odsłuchuje Ja mam tylko jeden świat na moim kanale. Wracając jednak do głównego wątku, który chciałbym tutaj poruszyć, czyli tych 20 tysięcy subskrypcji, które niedługo, mam nadzieję, wybiją na kanale. Z tej okazji przygotowuję dla Was pewne niespodzianki, o których opowiem dopiero w momencie, gdy te 20 tysięcy subskrypcji uda Wam się przebić. Dlatego zachęcam Was do tego, żebyście zbierali teraz z okolicy jakichś harcerzy i kierowali ich na mój kanał z piosenkami harcerskimi, ale też ten tam na szlaku, na którym jesteście właśnie teraz. Jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to by było na tyle, co mam dla Was do przekazania. Z takich smutnych informacji to opowiem Wam tylko o tym, że nagrywając takie intro do tego vloga z takim typowym chodzeniem dla mnie, udało mi się złamać mój statyw. Trzymam teraz go za dwie nogi, nie za trzy, które miał wcześniej, bo ustawiając go na ziemi i lekko go dociskając, żeby był stabilny, złamałem jedną z nóg, co jest bardzo smutnym dla mnie wydarzeniem. Jeżeli łączycie się ze mną w bólu, napiszcie to w komentarzach poniżej. To by było na tyle. Druhny i druhowie, życzę Wam udanej niedzieli.
I do usłyszenia i zobaczenia w kolejnym nagraniu na tym kanale albo na kanale z piosenkami harcerskimi. Czuwaj!